Cześć moi drodzy, witajcie. Dawno nie było odcinka, zapraszam, wracamy i no jest problem. Boom to znowu zrobił, czyli powiem wam szczerze, no kto spodziewał się, że odcinek będzie w sobotę albo w niedzielę? Rączka do góry, ja się spodziewałem, a tu lipa, mamy już wtorek tak naprawdę i dalej odcinka nie ma. No niestety nie ma też żadnych informacji od Booma, więc albo po prostu, chociaż ktoś tam mówił, że on po prostu grał sobie w jakieś gry, nie? I stąd jakiś taki dość duży hejt na Booma się wylał. Gdzieś to mi obiło się o uszy. No i słuchajcie, no sytuacja jest niezbyt fajna. Moim zdaniem Boom tym wszystkim takim dziwnym zachowaniem nie daje nam żadnej informacji, co się dzieje. Po prostu niszczy sobie całą tą społeczność, którą zbudował. No ale cóż, nie jest to pierwszy raz tak naprawdę, więc szczerze, to jest trochę tragiczne, że my przyzwyczajamy się powoli do tego, że jakby Boom mówi coś, coś nam mówi, a potem i tak nie wychodzi to w ogóle. I te odcinki są coraz dłużej trzeba czekać na te odcinki. Jak wiecie, ten full epizod miał się pojawić w końcem tygodnia poprzedniego. Miały być tylko dwie dodatkowe sceny, więc dwie dodatkowe sceny, które robi 3 tygodnie, no to chyba 2 minuty, przepraszam, dodatkowych scen, to chyba troszkę za dużo, <clears throat> za długo to trwa, chyba że jakaś inna tam sytuacja się stała, jakaś gorsza czy coś, tego nie wiemy, co się wydarzyło. Natomiast tak jak mówię, jest to słabe. Chcę poznać też waszą opinię, co wy o ten temat myślicie, bo z tego, co zauważyłem, znaczy ja się spodziewam, no nie wiem, czy ktoś teraz w obecnej sytuacji, jak teraz to wszystko się dzieje, czy ktoś będzie w jakiś sposób usprawiedliwiał Booma za to zachowanie. Ja nie mam jakby chęci go usprawiedliwiać, już wcześniej uważałem, że czekanie miesiąc na odcinek to jest za długo. Znowu teraz lecimy po kolejny rekord, no bo tak naprawdę 2 tygodnie temu był odcinek, więc kiedy on się dokładnie? 27 października, a mamy już, czekajcie, no 27 październik, mamy tutaj 27, raz, 2, 3, 4 dni plus 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 5 na 16 dni już tutaj czekamy na ten odcinek, więc jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo długo i moim zdaniem no to jest trochę bez sensu, że tak się dzieje, no ale co zrobić? No nie mamy na to żadnego wpływu. Ja tylko mogę z swojej strony dodać, że wrócę do oczywiście odcinków, będziemy sobie reagować, będziemy rozmawiać.
Boom chyba tylko potwierdził jedyne co takie info, że Duke się tam pojawi, no ale to my wiemy, że Duke będzie w tym odcinku, bo to już widzieliśmy ze spoilerów. Podobno Elita zapytał, kamera elitarny, kamera zapytał Booma o to, co się wydarzy. Natomiast jak widzicie, większość tych analizatorów również milczy, a jak coś, to nagrali właśnie filmy, które w pewien sposób atakują Booma. Nie dziwię im się troszkę, no bo wiecie, gość mówi, że odcinek będzie, a potem znowu nic z tego i znowu czekamy długo na odcinek, no to nie jest to fajne. Natomiast, no cóż, no uzbrójmy się w cierpliwość. Myślę, że Boom nas zaskoczy, nagle po prostu wyjdzie ten odcinek i nawet się nie będziemy spodziewać. Natomiast i będziemy się cieszyć. No, troszkę słabe jest to, że tyle się czeka. Mam nadzieję, że w końcu w jakiś sposób Boom uda się zrobić tak, że albo przejdzie na po prostu inny program, który ułatwi mu stworzenie studia ludzi, którzy będą tworzyć te animacje, bo jak widzicie, jak on to sam robi, to no to nie daje rady. Nie daje rady, albo po prostu przejdzie na odcinki minutowe i wtedy byłoby to pewnie częściej. No ale czy tak będzie? Tego raczej w to wątpię. Jestem ciekaw, jak się to wszystko potoczy. Być może on się w końcu odezwie i da nam znać, co tam się wydarzyło, co się dzieje. Natomiast jest słabo, bym powiedział, nie? Jest bardzo słabo i ja się zastanawiam, co z tego wszystkiego wyniknie. Korzystając z okazji, przeczytam też wasze komentarze, które piszecie, bo to jest fajne, że się angażujecie. Powinienem częściej właśnie odpowiadać na wasze komentarze, które piszecie. Bardzo wam dziękuję, też że wspierającym również dziękuję. Powracamy już na pełną parą, powrócę, myślę, że od jutra do takiego nagrywania, bo tak naprawdę jeszcze moje dzieci się rozchorowały. No i no wiecie, długi weekend, no było zamieszanie, ale już powoli to wraca do zdrowia. Wróciłem właśnie od lekarza i swoją drogą, jeżeli byście chcieli troszkę, żebym pograł w różne gierki, to zapraszam was na mój kanał, bo gram tam. Kanał Brot TV. Jak widzicie, troszkę odcinków tutaj zacząłem nagrywać, nawet Minecraft we mgle zacząłem robić. Powiem wam, że to ciężko jest jak na takiego nuba jak ja, laika. Natomiast jak widzicie, dużo odcinków z moim synkiem. Mój synek zagrał pierwszy raz w Angry Birds, Minecrafta gramy, więc jeżeli ktoś chce nasze wspólne przygody z moim synem pooglądać, to serdecznie was zapraszam. Myślę, że się to spodoba. Natomiast mamy tutaj pomocnik, ten Skibidi Toilet na końcu to Rambo. No, Rambo?
Czekajcie, aha, Rambo toaleta. No tak, Brod może i może dotykać kamieni, ale to nie oznacza, że może z nich korzystać, bo jednak to i to to dwie różne rzeczy. Natomiast widzieliśmy, bo to jest odnosi się do Skibidi Zombie, widzieliśmy, jak ten plunger korzystał z tych kamieni, zresztą macie tutaj na miniaturce. Brod, nagrasz reakcję na Meet the Team z Team Fortress 2. Będę musiał, na pewno wrócimy do reakcji na inne rzeczy. Ej Brod, po wyszedł Skibidi Prezydent, też widziałem, będę to nadrabiał od jutra, także nie martwcie się. Brod, zobacz odcinek 16 w shorcie od Booma, tam jest kot toaleta. Wiem, Ewelinko, no to znaczy tak. Odkryłeś Amerykę, większość wie o nim. No, nie musicie być tacy niemili. No, ktoś dopiero zaczyna, wchodzi w lore tego Skibidi Toilet, to w ten świat, to możecie być dla tych osób, które dopiero zaczynają, bardziej mili, bo jak wy pewnie, nie wiem, uczyliście się jeździć na rowerze, to też się wywalaliście. Każdy z nas był początkującym i trzeba tym początkującym pomóc, a nie się nad nimi pastwić, nie? Bo oznaką siły jest to, że pomagamy słabszym, a nie jakby znęcamy się nad słabszymi. Odznaką siły jest to, że my chronimy i pomagamy tym słabszym osobom. Także Stanisławie nie fajnie. Ej, Brod, o 19:30 będzie Skibidi Toilet. No niestety, Dawidzie, <laughs> mamy wtorek, 12 listopada i nie ma odcinka nadal, także jest smuteczek. Nie ma, jest poniedziałek, no właśnie. Ten boom to jakiś dziwny, podobno miało publikować w niedzielę lub sobotę, a jest poniedziałek, dalej nie ma. Znaczy jest dziwne, to znaczy no po prostu musiało się coś wydarzyć. Też mnie to irytuje, no ale nie mamy na to wpływu, nie? Nie Chasing Skyler, a Hot Sauce Beats podkłada głos. A! No właśnie, to pomyliło mi się, rzeczywiście. Czyli Hot Sauce Beats podkłada do Plagi, a Chasing Skyler temu z toporem. Okej. Od Booma. Obejrzyj odcinek 76 Full Ep i skup się na TV Woman. To znaczy, to też widziałem już, Magdo. Zareaguj na What If Do od Leaks Buddy. To też by wypadało. Muszę sobie to dodać, słuchajcie. Zrobisz reakcję na Skibidi Broken. Właśnie, ja to sobie wszystko zapiszę i będziemy potem na to reagować. Teraz jestem pewny, że pewnego dnia kamera odegra ważną rolę w przyszłości. Miejmy nadzieję. Brod, jaka jest twoja ulubiona gra, w którą grałeś kiedyś? Chase Someone. To znaczy tak, ja miałem dużo ulubionych gier. Jak byłem mały, to grałem bardzo dużo na Pegasusie w Mario, w tanki.
Potem już miałem pierwszy komputer, to był Pentium 166 MHz, pamiętam, to był taki komputer, co Jezu, stary. No, ale to były takie czasy, że to dopiero raczkowało wszystko. Heroes 2 na przykład, Settlersi mi się bardzo podobały, no i Gothic, jak byłem mniejszy, potem Heroes 3. No a teraz w obecnej sytuacji, znaczy jak zaczynałem kanał, no to bardzo mi się podobała gra w Angry Birds Epic na przykład, czy wszystkie gry Lego mi się dobrze grało. No dużo tych gierek było, tak szczerze mówiąc.